Czas, który mamy, jest jednym z największych darów, które mamy od Pana Boga. Dlaczego tak jest? No bo raz zmarnowany, nie da się już go więcej powtórzyć. Jeżeli jakaś godzina, jakiś dzień, chwila minęły, nigdy nie będzie drugiej takiej samej. Jeśli ten czas zmarnuję, to stracę coś ważnego. Jak pisała polska noblistka, nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. I druga rzecz z tym związana to nikt z nas tak naprawdę nie wie, ile tego czasu ma. Tym bardziej jakoś powinniśmy o niego tak zadbać. I mówię o tym dlatego, bo początek nowego roku lub też koniec starego to taki moment, w którym dobrze jest spojrzeć na to, co się wydarzyło i dobrze jest też podsumować to, co się zadziało. I takie podsumowania często robimy właśnie albo na końcu, albo na początku nowego roku. Patrzymy i liczymy, ile przebiegliśmy kilometrów, ile zarobiliśmy, a ile wydaliśmy pieniędzy. Patrzymy, ile kilogramów nam przybyło. I chciałbym nas dzisiaj zaprosić do takiego podsumowania, ale trochę w innej perspektywie, w innym kontekście. Maryja, którą dzisiaj wspominamy w tytule Świętej Bożej Rodzicielki, jest tą, którą, jak słyszeliśmy w Ewangelii przed chwilą, przy narodzeniu Chrystusa zachowuje to wszystko w swoim sercu i to rozważa. To znaczy Maryja spogląda myślami w przeszłość i wspomina te wszystkie sytuacje, które się wydarzyły w jej życiu, w których miało miejsce właśnie doświadczenie Pana Boga, doświadczenie Bożego działania. Myśli o proroctwach dotyczących Mesjasza, o tym momencie zwiastowania, kiedy anioł do niej przyszedł, o wizycie u Elżbiety. Rozważa te momenty, w których doświadczyła Pana Boga. I to jest też dla nas dzisiaj klucz, byśmy i my też może w tej perspektywie właśnie spojrzeli na ten rok, który upłynął. No bo po co Maryja to wszystko rozważa? Dlaczego? Ona rozważa to po to, by się nauczyć i zapamiętać, w jaki sposób Pan Bóg wkraczał w jej życie. Warto, żebyśmy właśnie dzisiaj spojrzeli i zobaczyli właśnie, w jaki sposób też Pan Bóg do nas przychodził. Bo to nie jest tak, że Pan Bóg jest tylko tutaj zamknięty w tabernakulum, ale po wyjściu z kościoła już go z nami nie ma. To nie jest tak, że jest tylko podczas Eucharystii i spowiedzi świętej, ale w moim życiu codziennym, w domu, w pracy, w obowiązkach, to już go tam nie ma.
Pan Bóg nieustannie przychodzi do naszego życia. Oczywiście przede wszystkim poprzez sakramenty, ale też i poprzez spotkanie w drugim człowieku, przez mądrą książkę, poprzez wydarzenia, które nas poruszyły, poprzez natchnienia do dobrych czynów. I warto ten czas, który minął, podsumować właśnie pod tym kątem. Jak Pan Bóg przychodził do mnie w minionym roku, jak Go doświadczyłem. Bo może jest tak, że mija ten rok, a ja tak naprawdę Pana Boga w ogóle nie widziałem w swoim życiu. Może nawet na mszę się udawało, ale żeby Go dostrzec w takiej codzienności, to już tak nie bardzo. Czy były takie momenty? Warto to zrobić w tym nadchodzącym roku, by nie przegapić tych sytuacji, w których Pan Bóg się znów pojawi, w których obdarzy nas łaską swojej obecności. Gdy patrzymy na tą dzisiejszą Ewangelię, to Maryja przy tym żłobie mogłaby się trochę na Pana Boga obrazić. Dlaczego jej syn, Jezus, niezwykłe dziecko, Mesjasz, przyszedł na świat w takich warunkach? Jak to możliwe, że w szopie właśnie, wśród zwierząt, a nie jakoś godniej, chociażby w gospodzie. I Maryja mogłaby mieć taki zarzut do Pana Boga, ale nie miała, bo wiedziała, że to dziecko ma wejść w jej życie w taki sposób, jaki Pan Bóg chce, taki, jaki ona sobie wymarzyła, by przyszedł. I podobnie myślę, jest z nami. Czasami Pan Bóg też wchodzi w nasze życie nie w taki sposób, jak my byśmy tego oczekiwali, jak my byśmy chcieli, bo dopuszcza czasem coś trudnego w naszym życiu, coś, na co się też wewnętrznie nie zgadzamy. Pytamy wtedy, dlaczego my, dlaczego ja, dlaczego nas to spotkało. A może warto też spojrzeć dzisiaj na każde takie wydarzenie minionego roku, że cokolwiek się takiego stało, to było to okazją od Pana Boga do tego, abyśmy Mu bardziej zaufali, abyśmy jeszcze bardziej się z Nim zaprzyjaźnili. I mimo, że może ta sytuacja, którą przeżywaliśmy, a może i przeżywamy, wcale na taką nie wygląda, to jest ona zaproszeniem, by bardziej Panu Bogu zaufać, że On wie, co robi. Że On to może też dopuścił, bo widzi więcej, bo widzi dalej niż my. Widzi nas w Królestwie Niebieskim i może też temu to ma służyć. Nie wiemy, co nas czeka w tym nowym 2023 roku, ale nie zapominajmy o tym, że Pan Bóg widzi więcej niż my. Niech Boża Opatrzność, niech Matka Najświętsza prowadzi nas do głębszego zaufania Panu Bogu w tych wszystkich sytuacjach naszego życia codziennego.